Należy określić dziedzinę naturalną funkcji logarytmicznej f od w równy logarytm przy podstawie siedem z dwa w do kwadratu minus osiem w. Zacznijmy od tego, żeby przypomnieć, co rozumiemy przez pojęcie dziedziny naturalnej funkcji. Dziedziną naturalną nazywamy taki podzbiór zbioru liczb rzeczywistych, dla których wyrażenie, którym zadana jest funkcja, ma sens liczbowy. Co to znaczy? Przypomnijmy, że w zbiorze liczb rzeczywistych jest pewna grupa operacji, pewna grupa działań, których wykonywać nie wolno. Na przykład taką podstawową operacją jest dzielenie przez zero, które nie jest wykonalne w zbiorze liczb rzeczywistych. Więc jeżeli na przykład dana funkcja określona jest za pomocą jakiegoś ułamka, czy gdzieś wewnątrz, we wzorze występuje ułamek, to trzeba się zastanowić, czy przypadkiem mianownik w pewnych, dla pewnych argumentów nie zeruje się. Jeżeli tak jest, no to trzeba te punkty wyrzucić ze zbioru liczb rzeczywistych, określając dziedzinę naturalną funkcji f, którą badamy. Oprócz dzielenia przez zero mamy na przykład jeszcze pierwiastkowanie, które też ma pewne ograniczenia, mianowicie wiadomo, że nie wolno pierwiastkować liczb ujemnych, w sensie działania w zbiorze liczb rzeczywistych, jak i również logarytmowanie, przy czym przy logarytmowaniu trzeba założyć, że argument logarytmu musi być ostro większy od zera. W przypadku pierwiastka mamy także argument pierwiastkowania musi być większy bądź równy zero, gdyż pierwiastek z zera istnieje, natomiast logarytm z zera nie istnieje. Mamy też jeszcze kilka innych rzeczy, na przykład w przypadku, kiedy mamy w naszej funkcji jak funkcję tangens, no to wiadomo, że tangens w, w, dla kąta pi drugich oraz krotności kąta pi drugich również nie istnieje. Natomiast w tym przypadku mamy jedynie tutaj logarytmo, funkcję logarytmiczną, no i musimy uwzględnić tylko ten jeden warunek, że argument tej funkcji logarytmicznej, tym argumentem jest tutaj dwa w do kwadratu minus osiem w, ten argument musi być ostro większy od zera. To jest jedyny warunek, który należy teraz rozpatrzyć. No i właśnie zastanówmy się, dla jakich w zachodzi następująca nierówność, że dwa w kwadrat minus osiem w jest ostro większe od zera. Zbiór wszystkich tych w, które spełniają tę nierówność, będzie stanowił właśnie dziedzinę naturalną tej funkcji logarytmicznej. Zanim rozwiążemy tę nierówność, choć to prosty przypadek, to jeszcze tylko chciałem skomentować, że normalnie, jeżeli ktoś podaje, że mamy daną pewną funkcję f, to powinien nie tylko napisać wzór tej funkcji, tak jak tutaj, ale oprócz tego też informację, z jakiego zbioru należy brać argumenty, czyli do jakiego zbioru należą te elementy w. Jeżeli nie jest to w sposób jawny napisane, to znaczy, że ta osoba zakłada, że są to wszystkie te argumenty, wszystkie te liczby rzeczywiste, dla których to wyrażenie ma sens liczbowy. Czyli jeżeli dziedzina nie jest w sposób jawny podana, to znaczy, że rozpatrujemy tę funkcję w jej dziedzina, dziedzinie naturalnej. No i właśnie to zadanie, które teraz rozwiązujemy, polega na tym, żeby wyznaczyć, jaką postać ma ta dziedzina naturalna. No dobrze, przyjrzyjmy się, jak rozwiązać tutaj tę nierówność. Ten temat powinniśmy już znać z wcześniejszych naszych rozważań. W każdym razie rozwiążemy tę nierówność w sposób graficzny. Narysujemy sobie wykres tej funkcji kwadratowej, która tutaj występuje po lewej stronie tej nierówności. Ponieważ jest to funkcja kwadratowa, więc wykresem jest parabola. Współczynnik przy w kwadrat jest dodatni, więc ramiona ma skierowane w górę. Natomiast żeby naszkicować tę parabolę, no to ja postaram się tutaj w pierwszej kolejności wyznaczyć miejsca zerowe tej funkcji kwadratowej. A żeby to zrobić, to nie będę tutaj się wygłupiał z obliczaniem wyróżnika trójmianu kwadratowego, dlatego że tutaj mamy taką postać, z którą łatwo możemy rozbić do postaci iloczynowej, wyłączając tylko pewne wspólne czynniki przed nawias. Tym wspólnym czynnikiem na pewno jest dwójka, mogę wyłączyć dwójkę przed nawias, no i również w, które występuje zarówno tu, jak i tutaj w kwadracie. Więc dwa w wyłączam przed nawias i w nawiasie zostanie mi w takim razie tylko w minus cztery. No i zastanawiam się, kiedy to jest większe od zera. No i teraz lewa strona to jest funkcja kwadratowa już zapisana w postaci iloczynowej. No i widzę, że bardzo łatwo mogę naszkicować wykres tej funkcji kwadratowej. Zrobię to tutaj pod spodem. Mamy tutaj, zaznaczę sobie, że to jest oś W, jakąś jednostkę. Tutaj również. No i teraz zaznaczmy miejsca zerowe tej funkcji kwadratowej. Widać, że iloczyn tych dwóch wyrażeń jest równy zero albo gdy w jest równe zero, czyli tutaj, albo gdy w jest równe cztery, czyli to jest drugie miejsce zerowe. Czyli dwa punkty przecięcia paraboli z osią W. W związku z tym teraz chcę naszkicować wykres tej paraboli. Tak jak powiedziałem wcześniej, współczynnik przy w kwadrat jest dodatni, więc ramiona ma skierowane w górę. Spróbuję więc naszkicować, jakby wyglądał wykres tej funkcji kwadratowej. No, nie udało mi się jakoś bardzo pięknie naszkicować tego, ale sens jest zachowany. No i teraz nas interesuje, dla jakich argumentów w ta parabola, na tej paraboli przyjęte są wartości dodatnie, czyli leżą nad osią w. No i widać, że jest to tutaj. Dla wszystkich w należących do przedziału od minus nieskończoności aż do zera. No tutaj potem mamy wartości ujemne, które nas nie interesują, bo my się zastanawiamy, dla jakich argumentów to jest dodatne. I potem znowu tutaj mamy również wartości dodatnie tej funkcji kwadratowej, którą tutaj rozważamy. Więc korzystając z tego rysunku mogę teraz zapisać.
że ten warunek, ta nierówność zachodzi wtedy i tylko wtedy, gdy w należy do sumy dwóch przedziałów od minus nieskończoności do zera. Przy czym przedział jest prawostronnie otwarty, dlatego że w punkcie zero to wyrażenie się zeruje, a nam, nas interesują miejsca, gdzie to jest ostro większe od zera. Więc zero nie należy do zbioru punktów, które, należy, które spełniają tę nierówność. No ale jeszcze oprócz tego mamy też ten drugi fragment, czyli wartości w od czterech do plus nieskończoności. No i analogicznie w czwórce to się zeruje, a nas interesują tylko ostro większe od zera. W związku z tym przedział jest lewostronnie otwarty. Jest obustronnie otwarty, tak, bo tutaj oczywiście mamy do nieskończoności. Dobrze, zatem rozwiązaniem tej nierówności jest suma tych dwóch przedziałów i tak jak powiedziałem wcześniej, jest to jednocześnie dziedzina naturalna naszej funkcji f. Zapiszmy to w sposób jawny tutaj pod spodem, czyli dziedziną naturalną naszej funkcji f jest suma dwóch przedziałów od minus nieskończoności do zera w sumie od czterech do plus nieskończoności. Jeszcze raz tylko przypomnijmy, co to oznacza. To znaczy, że maksymalny podzbiór zbioru liczb rzeczywistych, który zawiera wszystkie te liczby, które można podstawiać tutaj jako argumenty do, pod w do naszej funkcji f, to są, to jest, są punkty z tych dwóch przedziałów, od minus nieskończoności do zera oraz od czterech do plus nieskończoności. To, co tutaj napisaliśmy na dole, jest tak zwaną dziedziną naturalną naszej funkcji logarytmicznej f, co kończy to zadanie.